Siemanko, witam Was moi kochani w nowym odcinku na tym kanale. Jak widzieliście w poprzednich odcinkach, wspominałem Wam, że spróbuję podjąć się wyzwania. I te wyzwanie czeka nade mną dzisiaj. Mamy aktualnie osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i znajdujemy się w Bogdanówce, gdzie od niedawna, dokładnie około trzech miesięcy po przebudowie, powstała skocznia o rozmiarze H S dziewiętnaście metrów i punkcie K siedemnaście metrów. Za chwilę Wam ją pokażę, a także oczywiście porozmawiamy sobie tutaj z organizatorem i właścicielem tej skoczni, który nam przedstawi kilka informacji na jej temat. Moi kochani, jest z nami właściciel skoczni, pan Szymon Kania, i teraz sobie porozmawiamy, zadamy kilka pytań. Skąd się wzięła pomysł na, na tą skocznię?
No pomysł się wziął z tego, tak jak już mówiłem parę razy. Kiedyś sobie tutaj skoczyliśmy z tych naszych pól. One tak specyficznie są zakończone, że akurat jest takie miejsce, taka mała rampa jakby na skocznie. No i tak się to wszystko zaczęło. Zobaczyliśmy później na YouTubie, że takie skocznie już powstały, tak na przykład y, skocznia Wiktora Fickowskiego, Cisiec. I tak sobie pomyśleliśmy, że w sumie co tam spróbujemy też i tak powstały. Najpierw jedna skocznia, która była troszeczkę dalej, bo pięćdziesiąt metrów stąd. No i później ten obiekt, na którym właśnie jesteśmy.
Jaki jest aktualny rekord tej skoczni, jeżeli możemy się dowiedzieć?
Aktualnie rekord skoczni to jest szesnaście i pół metra Przemysława Daszyka ze Strachociny. No, rekord miał miejsce na zawodach, które były właśnie dwunastego stycznia. No, nie ukrywam, że gdyby pewnie nie to, że tory wtedy były zasypane przez śnieg, to możliwe, że pękłoby dwadzieścia metrów, no ale tak to cieszymy się też z tego, co jest, bo szesnaście i pół metra to jest jak na amatorskie skoki naprawdę spora odległość.
No dokładnie, jak na amatorskie skoki, na taką skocznię to odległość jest bardzo spora. No ja niestety myślę, że nie wyrównam tego rekordu, zwłaszcza dzisiaj, ale, ale może będę starał się w okolicach gdzieś skakać, zobaczymy jak to będzie. Najpierw spróbujemy zjechać, a później będziemy myśleli, jak to będzie wyglądało. Jaki był koszt mniej więcej budowy tej skoczni?
No koszt to było tak mniej więcej cztery tysiące. Też naprawdę tutaj bardzo dużo nam pomógł Krzysztof Proszek, który nam kopał tutaj zeskok, bo gdyby nie to, że on zrobił nam po kosztach, to byśmy zapłacili pewnie dużo, dużo więcej, no ale tak to zmieściliśmy się w tych czterech tysiącach, trochę tam ponad wydaliśmy, no ale to też w to wliczamy koszty na przykład sprzętu do skoków narciarskich, który no nie ukrywam też trochę kosztuje, wkręty, wiertarki, no takie podstawowe rzeczy do budowy skoczni.
Czy są w planach kolejne tutaj zawody na tej skoczni?
Tak, oczywiście są w planach. Latem już planujemy zrobić tutaj kolejne zawody, zawody, tym razem Bogdanówka Summer Cup. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze przed tym czeka nas taka, no już trochę mniejsza przebudowa tej skoczni, bo trzeba tutaj wystromić zeskok i przygotować cały system nawadniający na lato.
A teraz pokażę Wam, jak ona wygląda i zobaczymy się za chwileczkę. Niedaleko Zakopanego, w małej miejscowości o nazwie Bogdanówka, położonej w powiecie myślenickim w gminie Tokarnia, za pomysłem i wykonaniem miłośników skoków narciarskich powstała mała skocznia o rozmiarze H S dziewiętnaście metrów i punkcie K siedemnaście. To właśnie tutaj możemy doskonalić swoje umiejętności, a także nabywać doświadczenia związanego z tą dyscypliną sportu. I piękne widoki tutaj na okoliczne miejscowości, które też widzimy Tatry. Moi kochani, dzisiejszą przygodę z tą skocznią zaczniemy od zapoznania się z rozbiegiem, a także z zeskokiem. Tak, moi kochani, tutaj prezentuje się zeskok na skoczni. Fajnie wyrównany, dobrze przygotowany. Mam nadzieję, że dobrze będzie się tutaj lądowało. Ale no tak jak wiecie, moi kochani, ja na stokach się nie uczyłem jeździć. Jestem amatorem. Swoją przygodę z nartami zaczynałem od nauki jazdy, a także szybkiego skakania, bo moją pasją są skoki, które chcę powtarzać i które chcę poprawiać. Pora, moi kochani, po raz pierwszy w życiu przyzwyczaić się do korzystania z torów najazdowych. Jak wiecie, ja kiedyś skakałem amatorsko na nartach, ale były to skocznie, które były budowane przy okazji wykorzystania nachylenia terenu, a ja tam nie budowałem torów najazdowych, także dzisiaj pierwszy raz mam do czynienia z torami najazdowymi. Mam nadzieję, że jakoś mi się uda z nimi zaprzyjaźnić, a jak widzicie, no nie jest to zbyt łatwe. Staram się jak mogę, ale no jak widzicie, no nie jest to zbyt takie dobre w moim wykonaniu. No niestety odwaga też by się przydała. Skocznia robi wrażenie i no wzbudza takie, no wiecie, strachu, z którymi musimy się stawić i starać się przezwyciężyć to w sobie. No z czasem, jak wiecie, no człowiek jest w stanie to zrobić, ale no nie każda osoba ma do tego dobre predyspozycje. Jak widzicie, no tak jak wspomniałem, te skoki, te zjazdy nie są zbyt idealne, ale z czasem może, może jakoś się uda mi to poprawić i w końcu odważyć się i, i zdecydować się jakoś zaufać bardziej tym torom i może właśnie z tego powodu skoki będą lepsze.
Jak widzicie, to wchodzę na belkę. Wchodzenie na belkę też nie jest, powiem wam, wcale takie proste, jak to się wydaje. Ale no najważniejsza jest faza najazdu na próg, bo z tym miałem problemy, co mogliście zobaczyć na wcześniejszych moich próbach. Ale co, teraz właśnie trzeba dobrze włożyć narty. Włożyć narty. Ja was schowam Amerykani do tutaj do tego, do, do, do kieszeni, bo nie chcę, żebym zgubił gdzieś ten mikrofon. Także chowam was do kieszeni. Jeżeli będziecie coś, to dobrze, a jeżeli nie, to, to zrozumcie, że dopiero uczę się skakać i mam nadzieję, że, że wyląduję. Bo już widzieliście, dwa chyba wylądowałem, czy trzy, a ten będzie chyba trzecim skokiem. Także co, ja was chowam i będziemy jechali. No dobra. Moi kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Widzieliście moje skoki. Pora na ocenę osoby, która już ma jakieś większe doświadczenie, jeśli chodzi o ten temat.
Naprawdę było bardzo dobrze, jestem dumny tutaj z Dominika. Naprawdę skoki już wchodzą pomalutku na coraz wyższy poziom. Pozycja najazdowa już, już jest bliska tego, żeby już było dobrze, żeby już było stabilnie, także naprawdę skoki tutaj już coraz, coraz lepiej wszystko wychodzi.
Jak widzieliście, no skoczyłem może najdalej pięć metrów. Tego nie jestem pewny, by trzeba było to dobrze zmierzyć. Ale no to jest okazja, żeby przyjechać tu następnym razem i oczywiście to powtórzyć.
No jak na takiej skoczni pięć metrów to jest też wyczyn, bo ta skocznia, no jest bardzo trudny profil tej skoczni, żeby wybić się i żeby, żeby uzyskać takie odległości duże, no to trzeba naprawdę już włożyć bardzo dużo siły w wybicie, także pięć metrów to też nie jest najgorszy wynik.
No, no, ja myślę, że to jak na mnie to akurat dobry wynik, bo pierwszy raz jechałem w torach najazdowych. Także no, powiem wam, że na początku nogi, lekkie problemy były, co widzieliście na pewno na nagraniu, bo pewnie wszystko wam udostępnię.
Lekkie problemy były, ale
Pierwsze dwa chyba albo trzy zjazdy nie zakończyły się pomyślnie, ale później było coraz lepiej.
tak, skorygowaliśmy pozycję i było już lepiej.
No, wszystko było jak naj, w najlepszym porządku. No myślę, że co, że zobaczymy się chyba tutaj, jeżeli uda mi się, to w lecie tutaj się pojawię. Pojawię, jeżeli mi się uda ogarnąć dzień wolny, czy tam dwa dni wolnego, to myślę, że na Puchar Bogdanówki edycja letnia się tutaj pojawię. Jeżeli byście chcieli, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, a także napisać komentarz, wtedy zmotywujecie mnie bardziej do tego przyjazdu. A ja będę się starał do tej pory jeszcze podszkolić, powyciągać wnioski.
I zapraszam na, zapraszam na kanał Ski Jumping Bogdanówka, już niedługo będzie film z konkursu.
Dokładnie zapraszam na kanał Ski Jumping Bogdanówka. Tam zobaczycie filmiki z konkursu, a także inne z procesu budowy tej skoczni, jak ona powstawała. Tam będziecie na pewno mogli zobaczyć więcej materiałów na ten temat, na który ten kanał Was serdecznie zapraszam. I co, myślę, że to by było w tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, napiszcie jakiś fajny komentarz. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.